Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z mierzeniem stylizacji karnawałowych z Ulla Popken. Wybrałam dzisiaj kilka rzeczy, sześć. Sześć rzeczy dzisiaj będzie i z tych sześciu rzeczy stworzę dla Was trzy stylizacje. Pokażę Wam, co sobie wybrałam. Linki do wszystkich tych ubrań, które będę dzisiaj pokazywała, oczywiście, że zostawiam w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu. Zaczynamy. Pierwsza stylóweczka o nazwie Błysk, jak możecie już zobaczyć. To, co mam na sobie, to jest bluzka. Bluzka cekinowa w formie takiego t-shirtu. Mam ją w rozmiarze 50 przez 52 i jest dobrze dopasowana. Rozmiar jest dobrze dopasowany. W ogóle to zawsze chciałam taką mieć. Taki po prostu t-shirt cekinowy. No bo zobaczcie, krótki rękawek, dekolt w serek. Ona jest taka, czy ja powiedziałabym, że dosyć krótsza i jest po prostu idealna, jeśli chodzi o długość. Dwa małe rozpierdaczki po bokach. No i tak jak mówię, ona jest dopasowana. Mogłybyście wziąć rozmiar większy i wtedy ona byłaby taka luźniejsza, taka bardziej oversize'owa, taka też by była fajna. Więc ona jest właśnie taka błyszcząca na podszewce, także nic Was od spodu nie gryzie. Pod spodem macie po prostu taką podszewkę bardzo miłą, a całość tych cekinów jest jakby osobno na osobno, tak jakby jest dwie warstwy. Dwie warstwy tej bluzki, więc nic absolutnie nie gryzie. To jest najważniejsze. Najważniejsze w tego typu ubraniach, żeby nas nic nie gryzło, nic gdzieś tam nie kłuło. Ja jestem na to bardzo wrażliwa i na pewno bym Wam od razu o tym powiedziała. Także jest spoko, kolor bordowy, taki piękny. Ten błysk jest taki właśnie jak tafla wody, bo te cekiny są tak poukładane paskami, nie są po prostu tak gęsto <laughs> zabudowane, tylko są po prostu ułożone właśnie tymi paskami, więc ten błysk jest taki właśnie jak połysk wody. Nie dają bardzo po oczach, więc to mi się bardzo, bardzo podoba. I do tego dołożyłam sobie spodnie. Spodnie moje ukochane, które mam już w trzecim kolorze, czarne oczywiście. Takich brakowało w mojej szafie. Rozmiar 52 i to są dokładnie te same spodnie, szerokie spodnie. Czy one są w kant? Nie, ale są szerokie i są z materiału takiego bardzo, bardzo eleganckiego. Nie wiem, czy tak tu z bliska wy to zobaczycie. Taki elegancki materiał. Mają tutaj kieszonki, z tyłu mają gumkę. Zobaczcie, bardzo się rozciąga ta gumka. I z przodu jest taki pasek nierozciągliwy, więc to wygląda naprawdę fajnie. I one naprawdę są wygodne. Mam właśnie takie czerwone, bo to są spodnie właśnie te garniturowe. Mam czerwone i mam różowe, więc one się świetnie układają, są szerokie, ale dodatkowo są dopasowane tutaj w biodrach, dopasowane w pupie. Uważam, że genialnie, genialnie leżą na sylwetce plus size, więc właśnie do tego szersze spodnie, właśnie ta bluzka i tak naprawdę to każda bluzka, każda koszula do tych spodni będzie pasowała, więc no marzyła mi się i ta bluzka, i spodnie czarne, które na pewno będą Często używane w jakichś eleganckich stylizacjach i do tego mam jeszcze buty. Zachciało mi się butów w szpic, no bo skoro szerokie spodnie i teraz szerokie spodnie są bardzo modne, ale jakie buty ubrać do tych spodni, żeby to nie wyglądało źle? Ja tworząc stylizację w sklepie Ulla Popken, jeżeli jeszcze nie widziałyście, to zerknijcie sobie. Ja zazwyczaj mam te buty okrągłe, żeby były wygodne, żeby moja noga szeroka, płaska i żeby po prostu wszystko to pięknie weszło i żeby było wygodnie. Ale jak zobaczyłam te buty, które są troszeczkę w takim stylu kowbojskim, są wyjątkowe. To są bardzo wyjątkowe buty. Obcas idealny, nie za duży, nie za mały. Czub jest, ale jest wygodny. Uwaga, szeroka stopa wchodzi. Są skórzane, tutaj zasuwane na zamek, w długość do spodni myślę, że ok. Tutaj jest taki jakby sportowy klimat, ale też elegancki, no bo tutaj mamy takie właśnie jakby paseczki z błyszczącego materiału, a tutaj między tymi paseczkami, uwaga, są dwie gumki. Są dwie gumki, które sprawiają, że bardzo dobrze się je zakłada i są wygodne. W sensie może nie takie wygodne jak klapeczki albo jakieś szerokie bucioszki po prostu po domu. Jak na ten czub, który ma wystawać właśnie spod spodni, no to wydaje mi się, że są fajne, są dobre i są wygodne, więc do tej stylizacji buty z czubem jak najbardziej na tak. I uważam, że jeżeli ubieracie szerokie spodnie, to do szerokich spodni właśnie dobrze będą się sprawdzały buty albo z czubem, albo adidaski, jakieś po prostu sneakersy. Wtedy to nie ma znaczenia, no bo to są adidasy, one nie muszą mieć czuba, prawda? No poczekajmy, może poczekajmy, ta moda jeszcze nas może zaskoczyć w różne odmęty, może nas jeszcze zaprowadzić, więc i sportowe buty mogą kiedyś być w czub. No w każdym razie, no zobaczcie, czyż nie piękne, klasyczne, bez żadnych tutaj wydziwiaństw, czarne botki, które są dobre na szeroką stopę z czubem. No więc czekam na Waszą opinię, dajcie znać, co sądzicie o takim zestawie. Kolejna stylóweczka to sukienka. Sukienka w rozmiarze 50 przez 52 z takiego materiału półprzeźroczystego. Zobaczcie, półprzeźroczyste rękawy. Tutaj gumka przy rękawie zabudowana tutaj od góry, ale zapinana jest na guziczki, więc można jeszcze bardziej. Nie, to jest maks, na ile możecie sobie pozwolić. Te niższe guziczki na dole to fake, a te tutaj trzy możecie sobie odpiąć i wtedy tutaj jest właśnie takie pęknięcie pod szyją.
Ja bym tutaj tak podwinęła, o, w ten sposób, żeby troszeczkę, no od razu lepiej. I takie tutaj gufrowanie w okolicach biustu. Odcinana jest pod biustem gumką, ale też ma sznureczek, który można sobie to dopasować. Kolor granatowy oczywiście, jak tam nie widzicie, z takimi fioletowo-różowymi esami, floresami. Tutaj ten dół w okolicach brzucha, za dużo tutaj miejsca nie ma. Od dołu mamy falbankę i ona jest tak do kolana. Do kolana całość sięga, a pod spodem ta podszewka sięga troszeczkę wyżej, przed kolano. Więc to jest taka typowo sukienka do kozaków, taka właśnie zimowa, taka właśnie zwiewna, taka właśnie do sweterka na wierzch. Co tutaj nie gra, to to, że ona jest taka bardzo dopasowana. No niestety akurat w tej kwestii tutaj rozmiar większy radziłabym brać, bo ja tutaj czuję, że no jakby weszłam, wszystko dobrze, ona jest dopasowana, jakby mam ruchy, ale czuję, że tutaj w biuście jest tak na styk. Jest tak na styk władowane, więc dajcie mi znać, jak to wygląda na przebitkach, jak to sądzicie. Tutaj w biuście jest tak na styk, tutaj pod biustem jest dosyć, dosyć luźnawo, ale znowu od biustu zaczyna nam się właśnie to miejsce, gdzie za dużo tego materiału nie ma. Ten materiał się nie rozciąga. Może też o to tutaj chodzi, że zawsze wybieram właśnie ten rozmiar 50 przez 52, ale ten materiał ani drgnie. Ani drgnie, ani nawet się po prostu nie rozciągnie, więc ona tutaj opina się, opina się również w okolicach brzucha. No bo, tak jak mówię, no za dużo materiału tutaj nie ma, ona jest taka bardzo, bardzo dopasowana, nie ma za dużo materiału, nie ma tego miejsca właśnie na dole, więc jeżeli jest mniejszy rozmiar niż powinien, tak jak u mnie, no to tak to właśnie wygląda, więc wydaje mi się, że rozmiar większy poprawiłby tutaj sytuację, no ale jak już jest, no to Wam pokażę, jak do tego, co do tego widziałam, no to widziałam oczywiście czarne kozaki na obcasie, właśnie ta sukienka, tak jeszcze poza stylizacją, no to jeszcze jakiś płaszcz oczywiście by do tego pasował. No i to jest stylówka na każdą okazję, na okazję wyjścia z koleżankami, na kawę, na piwo, na randkę, na wyjście, na kolację, no po prostu to jest taka nieprzesadzona stylówka, nieprzebrana, można powiedzieć, niewyzdziwiana, po prostu sukienka, kozaki, płaszczyk, elegancko i już. W ogóle jak ubieracie sukienkę, no to już się robi elegancko, prawda, już jest fajnie i inaczej. Więc taka sukienka, no żałuję strasznie, że jest na mnie troszeczkę przyciasnawa, przymaława, no ale mówię Wam, jaka sytuacja, jakby Wam się spodobała, no to bierzcie rozmiar większy.
Czekam na Wasze opinie, co sądzicie. Nie wiem, czy to tak w kamerze będzie widać. Ja wiem, że w kamerze wszystko wygląda super i wszystkie stylizacje są super. Wszystko pięknie wygląda, ale to też chodzi o to, jak ja się w tym czuję, jak Wy się w tym czujecie, czy Wam jest komfortowo, czy Wam jest niekomfortowo. W sensie nie jest jakoś strasznie źle. Nie jest tak, że się w niej ruszyć nie mogę, ale z tym opięciem w okolicach brzucha, no to czekam na Waszą opinię. I czekam też na Waszą opinię co do długości, bo tak mi się wydaje, że już troszeczkę wyrosłam z tej długości. Chociaż lubię, <laughs> z drugiej strony, lubię taką długość, szczególnie do kozaków, szczególnie zimą właśnie, żeby było fajnie widać kozaki, żeby też było widać trochę nogi. Wiecie jak jest, no więc czekam na Wasze opinie, oczywiście. Kolejny zestaw, tunika i dżinsy. No bo właśnie, kto powiedział, że to mają być imprezy, że to mają być bale, takie wyniosłe mogą być, jasne, ale mogą to być równie dobrze kręgle, ze znajomymi wyjście gdzieś na piwko, domówka i taki zestaw właśnie przewidziałam również na karnawał, bo czemuż by nie. Tunikę mam w rozmiarze 50 przez 52, długi rękaw, przy rękawie gumka. Jest to materiał wiskozowy, taki lekko gofrowany. Ona w ogóle jest w stylu takim hipisowskim, luźnym, takim totalnie, totalnie luzackim. Właśnie te szerokie rękawy luźne. Tutaj pod szyją bardzo ładne wycięcie, plus ona jest zapinana tutaj na takie właśnie, takie, powiem Wam, ten dekolt jest tu taki fikuśny, bo to jest zapinane na guziczki, ale coś nam tutaj może się poruszyć przy ruchu i gdzieś tam właśnie ten dekolt prześwituje. W sensie ona jest bardzo na mnie luźna, ale chyba o to tutaj chodzi. Chyba o to tutaj chodzi, bo tutaj są specjalne takie rozcięcia i to jest dokładnie tak wykończone, żeby nam się tutaj troszeczkę rozchodziło i troszeczkę tutaj prześwitywało. Więc taka jest fikuśna trochę, odcinana pod biustem oczywiście i szeroka, szeroka jak taka mini sukienka nawet można powiedzieć. Jak ktoś jest niższy ode mnie, ja mam 1,65 m wzrostu, to myślę, że może ją traktować troszeczkę jak sukienkę. No ona jest dłuższa z tyłu, krótsza z przodu, jest taka właśnie szeroka. Ja bardzo lubię takie tuniki, bardzo lubię takie właśnie bluzeczki. Ona też jest taka patchworkowa, bo możecie zobaczyć, że tutaj jest jakby ten sam materiał, ale inny wzór. Tutaj są kwiatuszki takie, tutaj są kwiatuszki takie, więc ona jest taka poszywana, a trochę właśnie w stylu patchworkowym, więc idealnie nada się do leginsów, idealnie nada się do jeansów, do właśnie takich luźnych stylówek. I do tego wzięłam właśnie te dżinsy. Dżinsy postrzępione na dole, które pokazywałam Wam w ostatnim mierzymy. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, to linka zostawię Wam tutaj. One były właśnie tak na surowo wykończone, bardzo ładny kolor, rozciągliwe, ale one mnie jednak trochę piły.
One mnie jednak trochę piły w brzuchu, bo jakby one są troszkę rozciągliwe, no ale nie aż tak, nie? Nie aż tak, żeby się aż tak dopasowały, więc z racji tego, że widziałam, że te spodnie są w takim kroju bardzo dopasowanym, chyba nie slim, ale są po prostu takie, może slim, może slim. I skoro są dopasowane, to wzięłam rozmiar większy niż biorę normalnie. Normalnie biorę zawsze 50, ten 50 był na mnie dużo za mały, więc stwierdziłam, że wezmę rozmiar 54. No i wzięłam rozmiar 54 i są na mnie jakby dobre, nawet lekko luźne, ale wiecie, z lekko luźnymi spodniami jest taki jinx, że możecie założyć sobie pasek i jest w porządku. Dobrze leżą, uważam. Może nie są aż tak dopasowane w nogawce jak slim, ale są fajne. Są fajne, fajny kolor i mi się bardzo podobają właśnie te przetarcia i to wykończenie i ich długość, więc właśnie do tej bluzeczki jeansy jak najbardziej na tak. Wzięłam rozmiar 54 właśnie. 54 i tak sobie teraz dochodzę do wniosku, że spodnie w Uli Popken, bo na pewno będziecie się pytać, jak tam dobierać, czy jak ja dobieram, 50, 52 i w zależności od tego, jaki jest materiał, to albo 50 w takich normalnych spodniach, jeansach, mówię o jeansach, 50 albo 52 i teraz widzę, że lepiej jednak ten rozmiar 52, bo z rozmiarem 50 no to jednak jest takie ryzyko. No a jeśli chodzi o leginsy, jeśli chodzi o takie właśnie dresy, jeśli chodzi o takie spodnie bardzo rozciągliwe, no to widzicie nawet i 46, 48 lub 42, 44. Tak jak zamawiałam bawełniane leginsy. Jak Wam się podobały karnawałowe stylizacje? Piszcie w komentarzach. Która stylizacja Wam się najbardziej spodobała, która Wam przypadła do gustu, które z ubrań Wam najbardziej przypadło do gustu. No bombą jest zdecydowanie cekinowa bluzeczka z czarnymi spodniami. Klasyka. Klasyka, która zawsze się obroni. Naprawdę mi się to podoba. Nieprzesadzone, fajne i w sumie to też ta bluzeczka, którą też będziecie na pewno u mnie często widywać właśnie do leginsów, czy nawet jest w takim kolorze bardzo nasyconym, takim wakacyjnym, więc ona nawet będzie fajnie się sprawdzała do kolarek, do krótkich spodenek, do czegoś takiego właśnie również wyjazdowego. Tak, ja już myślę o wyjazdach. Ja już myślę o wyjazdach, ja już myślę o Czarnogórze, także tak Wam tylko daję znać, że już powoli też przekładam sobie te ubrania, które no, są uniwersalne. Są uniwersalne i sprawdzą się naprawdę na wiele okazji. Więc czekam na Wasze opinie, napiszcie mi w komentarzach. Pamiętajcie o kodzie rabatowym Magda635, minus 20% zniżki. Wszystkie linki zostawiam oczywiście na dole. No i co, no zadowolona jestem z tego zamówienia, jak najbardziej na tak, jak najbardziej na tak. Teraz tylko po prostu dzwonić do znajomych, do przyjaciół, umawiać się i wychodzić. To jest właśnie ten czas, to jest ten czas sezonu ogórkowego, kiedy trzeba podtrzymywać te te znajomości, no bo jak nie wy, to kto? Tak to właśnie jest, że przynajmniej u mnie, dajcie mi znać, jak tam u was też w tej kwestii wychodzenia ze znajomymi i spotykania się na kawę, czy herbatę, czy na jakieś tam przysłowiowe piwko. Jak to jest u was? Kto u was podtrzymuje te relacje? Czy to jesteście wy, czy to jest ktoś inny? U mnie to jestem zdecydowanie ja. Jeżeli ja czegoś nie zaproponuję, jeżeli ja czegoś nie powiem, no to jakby spotkań nie ma. No oczywiście nie w każdej sytuacji, nie można też generalizować. No jasne. Więc tak, stylóweczki są, teraz tylko się spotykać, widywać i spędzać miło czas. Więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!